Witajcie kochani. Dzisiaj będzie temat, do którego jakoś tak ciągle wracam, ale który bardzo często gdzieś jest w moim sercu i dotyczy kryzysu, kryzysu wiary, ale też kryzysu w życiu, kryzysu, kryzysu w życiu osobistym, kiedy wiele rzeczy nam się kończy, wiele upada. I kiedy ktoś próbuje nas wciągnąć w takie rzeczy, w których chce nam udowodnić, że to już jest koniec wszystkiego. Słuchajcie, to, z czego warto sobie zdać sprawę, to to, że Bóg nigdy nie będzie nas wciągał w takie miejsce, że to już jest koniec wszystkiego. Bóg będzie nas wciągał w miejsce podróży do nowych rzeczy, podróży do miejsca obiecanego, podróży do Jego celów lub ewentualnie podróży do nieba. Tak, kiedy nasz czas naszego panowania na ziemi, naszego życia na ziemi się skończył. Ale wiesz, wielu z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, że wrażliwość, którą mamy w naszym życiu, czyli takie odczuwanie, widzenie, słyszenie, tak? Ono również zawiera ten aspekt widzenia tego, tego świata nieprzyjaznego. I bardzo często, wiesz, ono się włącza wtedy, kiedy my oglądamy różne wiadomości, tak, w jakiejkolwiek telewizji, tak, kiedy oglądamy różne rzeczy dotyczące y, załamania klimatu na ziemi, tak, czy tego, jak niedługo runie gospodarka, czy różnych prześladowań. I wiesz, i wtedy jakbyśmy patrzyli na to wszystko, to tak jakby nam się włączało, włączało, jak to <laughs> może ciągle poprawia, jakby się włączało nam to ten dar rozróżniania, tak? Tylko że jeżeli ciągle oglądamy te wszystkie rzeczy, to nie zauważamy tego, że nasza dusza przy tym wysiada. Czyli jeżeli my ciągle patrzymy się w zło, które jest dookoła nas i któremu nie wolno zaprzeczyć, nie ma co zaprzeczyć, bo ono jest prawdziwe, bo autentycznie ludzie dookoła giną, bo autentycznie ludzie tracą pracę, bo autentycznie rodziny się rozpadają, bo autentycznie większość wspólnot i kościołów przeżyła wielki kryzys i zmniejszyła się co najmniej jednokrotnie po pandemii, bo bardzo dużo dzieci w tym czasie po prostu straciło jakby w ogóle sens tego, co w ich życiu w ogóle będzie, tak? Jest zwiększona liczba samobójstw dzieci, więc tych rzeczy jest bardzo dużo. I słuchajcie, w obliczu tego wszystkiego rozważanie, racjonalizacja, że będzie dobrze, że będzie tak, naprawdę nie ma za dużo sensu. Dla nas, dla ludzi wierzących, to jest taki czas na szukanie Bożych obietnic. Na szukanie tego, co Pan Bóg do nas mówi w tym czasie, co my mamy robić, gdzie my mamy iść, jak my się mamy zachowywać. Wiesz, czasami jesteśmy przed takim miejscem, w którym naprawdę wygląda na to, że wszystko się kompletnie zawali.
A On znajduje dla nas wyjście, a On pokazuje nam wyjście. I wyobraź sobie, że taki Abraham i Sara w bardzo długim czasie swojego życia żyli z taką Bożą obietnicą, że będą mieli żyć, mieć dziecko. Pamiętacie, już kiedyś o tym mówiłam. Zresztą czyta, słuchacie to na kazaniach różnego rodzaju, tak? I w pewnym momencie, jak już Bóg po raz kolejny powiedział, że będziecie mieli to dziecko, tak? Yy, czyli kiedy przyszedł do nich osobiście właściwie i powiedział to, tak? No to Sara zaczęła się śmiać. No i wtedy dostała pytanie, czemu ty się śmiejesz? No i ona się zreflektowała, że nie powinna się śmiać, tutaj goście w domu i w ogóle ona się śmieje. No ale tak naprawdę ona się już zaśmiała, bo tyle razy już ktoś jej mówił, że będzie miała potomka, a jej łono już było obumarłe. I wiecie, i, ale zawróciła od tych swoich wątpliwości, od tego podśmiewania się, no i została matką, e, matką własnego syna. Czyli nie kogoś adoptowała, tak jak Abraham próbował wcześniej, nie wzięła, wzięła nałożnicę, która urodziła Abrahamowi e, syna. Słuchaj, ona musiała naprawdę go bardzo kochać, jeżeli e, zdecydowała się na, na wpuszczenie innej kobiety po to, żeby po prostu Abraham tylko miał syna. Wiedziała, jakie to jest pragnienie w, w jego sercu, tak? Inną, y, inną, inną, in, inną sytuacją w tym samym przedmiocie jest to, kiedy Abraham popadał w wątpienie, kiedy Abraham e, nie wiedział po prostu, co zrobić i Bóg mówił do niego, że patrzył na gwiazdy i patrzył e, na piasek, bo tak pomnoży jego, e, tak, bo tak będzie pomnożony. I wiecie, i w naszym życiu my naprawdę musimy szukać Bożych obietnic w naszym życiu. Tych, które już zostały nam dane i tych, które już są nam dane w Piśmie Świętym, tych, które były w postaci proroctw. Potrzebujemy po prostu szukać dobrych słów wypowiedzianych nad nami i sprawdzać, które się jeszcze nie wypełniły, bo one się wypełnią, dlatego że Bóg czuwa nad swoim słowem i Bóg wypełnia, wypełnia swoje słowo. Już kiedyś rozmawiałam z taką kobietą i ona mi powiedziała, że, że kiedy wychodziła za mąż, to doszła do takiego momentu, w którym wiedziała, że z tym człowiekiem będzie miała poczucie bezpieczeństwa, on będzie się nią troszczył, ale nie będzie mogła z nim mieć budowanej relacji. Będzie musiała zrezygnować z, z takiego głębokiego rozmawiania z nim o różnych rzeczach. I wiesz, kiedy myśmy się spotkały, to już było chyba dwadzieścia lat po tej sytuacji i okazało się, że to jest dla niej bardzo dużym ciężarem, że ona zrezygnowała z tego. Dlaczego? Dlatego, że to był jej język miłości. Czyli jej językiem miłości była głęboka rozmowa i wysłuchanie. Czyli ona w swoim małżeństwie, żeby nie być sama, zrezygnowała z języka miłości. I wiesz, i co się okazało, że jak zaczęłyśmy pracować, to pewne rzeczy udaje się jednak zmienić. Czyli ona tak naprawdę kilkanaście lat, może nie było dwadzieścia, tak, to było po prostu chyba czternaście lat, Zdecydowała się na takie życie bez, bez tego, bez takiego, tej bliskości, którą, którą w tym momencie może czuć tylko dzięki tego, że będzie kochana w sposób, który tego potrzebuje. Nie tylko, że będzie kochać w sposób, który jej mąż tego potrzebuje, tak? Czyli są w takim związku, w którym on się czuje kochany, on absolutnie nie. I takie rzeczy, czy chcemy, czy nie chcemy, w pewnym momencie prowadzą do rozpadu małżeństwa, tak? I podobnie jest w relacji z Bogiem. Ja już mówiłam o językach miłości z Bogiem, o tym, że Pan Bóg zna wszystkie języki. I my musimy się odważyć mówić do Niego naszym językiem. Musimy się odważyć wygadywać do Niego to, co chcemy powiedzieć, a nie ukrywać się i myśleć, że On pewnie jest z nas niezadowolony. Czyli musimy wejść w relację, tak? Ale wiesz, ja ostatnio tak się właśnie zmagałam z tym, co jest na tym świecie, jak to wszystko będzie. Miałam takie myśli, że kurczę, to się wszystko kończy, człowiek jest coraz starszy, nie robi tylu rzeczy. Przy mojej ilości rzeczy ja ciągle myślę, że tylu rzeczy nie zrobiłam, że teraz, teraz tylu jest jeszcze ludzi ginących, że jest tyle rzeczy do zmiany. Wiesz, i tak yy, w pewnym momencie dołączył gdzieś do mnie Pan Jezus i On mówi, że naprawdę myślisz, że ja bym cię yy, postawił na świecie, który jest złym światem. Ja pomyślałam sobie, no kurczę, diabeł kradnie, zarzyna i wytraca. I Pan Bóg do mnie mówi, ale wiesz, ja ten świat stworzyłem dla ciebie, żebyś się nim ucieszyła, żebyś się z niego radowała, żebyś znajdowała te wszystkie miejsca dobro, wszystkie miejsca e, mojej pracy dla ciebie, żebyś się tym umiała zachwycić, tak? I żebyś w tym świecie szukała mnie i szukała moich owoców. I wtedy będziesz w stanie przejść przez to, co sprzedaje ci nieprzyjaciel, tak? Czyli Bóg, przynosząc na świat odkupienie, Bóg przyniósł również odkupienie dla nas i odkupienie dla świata. Jest powiedziane, że całe stworzenie z utęsknieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. I cały świat oczekuje objawienia się ciebie i mnie. Ciebie i mnie. Tak? Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy tymi ludźmi, którzy niosą dobro, bo dobro jest w nas, bo jesteśmy zanurzeni w dobrze, bo dobrem jest Bóg, bo w nas jest światło i to światło przemienia wszystko. I to światło zmienia wszystko. I to światło dotyka ludzi dookoła. Czasami w sposób taki widzialny, czasami niewidzialny. Ja mieszkając w mojej gminie, chodzę po tej gminie, modlę się o tą gminę. Bez względu na to, czy ona jest taka, jak ja myślę, że powinna być, to ja się chodzę, modlę i wypowiadam dobre słowa na temat tej gminy. I ostatnio strasznie się poruszyłam, bo okazało się, że wiesz, że w naszej gminie jest bardzo dużo uchodźców. I są w prywatnych hotelach, w domach i na forum u nas okazało się, że ludzie zaczęli robić zbiórki. Ludzie, których, po których byś się może nie spodziewała, którzy po prostu są anty różnych rzeczy i tak dalej. Nagle okazało się, że zobaczyli, że tutaj są biedni, że to są tacy ludzie, którzy gdzieś się, gdzieś się po drodze nie mogą nie mogą znaleźć, tak, że jest mnóstwo dzieci i zaczęli tak samych siebie zbierać ubrania na zimę. Podjechała tam jedna babka, inna się dołączyła i nagle okazało się, że zrobiła się taka cała akcja, tak, kiedy ludzie postanowili być dobrzy dla innych ludzi, wiesz. I, i czyli to się zaczęło zmieniać przez to dobro, które jest w ludziach. Więc wiesz, Pan Jezus umieścił cię w miejscu, które było piękne i które powinno być piękne. I ono się robi piękne, dlatego że ty jesteś, ty jesteś tym synem, synem właściciela winnicy, który przychodzi i dogląda pracę i mówi, co się będzie działo. I ostatnio miałam też takie objawienie z tym związane, związane ze słowem. Robiłam porządki w swoim biurze i znalazłam kupę takich karteczek, które dostawałam dawno temu jeszcze od dziewczyn, które prowadziłam, od ludzi, z którymi byłam blisko. Takie karteczki wdzięczności, karteczki z proroctwami, karteczki z takimi, e, z takimi dobrymi słowami. I okazało się, że mam ich cały kartonik. Zbieram takie karteczki. Takie wiesz, kiedyś zbierałam znaczki i kamienie, teraz zbieram karteczki. A co zbierasz ty? <laughs> I wiesz, i kiedy zbierałam te karteczki, to znowu się popłakałam i pomyślałam sobie, Panie Boże, otoczyłeś mnie ludźmi, którzy, którzy dawali mi tyle dobrych słów. Wielu z nich już ze mną nie ma, wielu z nich być może teraz nie dałoby mi tych dobrych słów. Ale ja chcę pamiętać tą cząstkę dobroci danej od Ciebie, którą Ty włożyłeś w nich, abym ja była ubłogosławiona. Bo to mi daje siłę do życia, bo to pokazuje, że ja mogę dalej biec. Bo to pokazuje, że zawsze na mojej drodze dawałeś ludzi, którzy mnie kochali, którzy mnie wspomagali. I wiecie, tak jest cały czas, kiedy czegoś brakuje w tych wszystkich programach, które robię. Zawsze Bóg przychodzi i daje ludzi, którzy stają obok mnie. Ja nie muszę ich szukać, nie muszę ich agitować, oni po prostu są. I to jest dobroć Boża wobec nas. Wobec Ciebie taka sama dobroć jest rozwinięta już. Bóg chodzi, wodzi oczyma po całej ziemi, aby wspomóc tych, którzy szczerym sercem są przy nich. Bóg, kiedy daje swoje słowo, a wszystko powstaje przez słowo, to słowo jest w stanie przemienić wszystko. I słowo, które daje Tobie Bóg, też jest w stanie przemienić wszystko, jeśli tylko będziesz szukać tego słowa, tych obietnic, a nie będziesz słuchać i szukać słów, które mają Cię straszyć, które mają Cię dręczyć, które mają Cię męczyć, tak? Słów, które być może sam wypowiadasz, słów, które ktoś z Twoich bliskich wypowiada, słów, które wypowiada ktoś, kto jest na Ciebie wściekły. To nie jest prawda o Tobie samym. I wiesz, i pamiętam, jak kiedyś właśnie jedna osoba, z którą pracuję, opowiedziała mi, że jej mąż, z którym ma bardzo duże problemy, zaczął do niej wypowiadać różne żale, mówiąc, że nic nie potrafisz do końca zrobić, nie mogę ci nic powierzyć, jesteś taka zakręcona, ciągle wydajesz pieniądze na niepotrzebne rzeczy, a to jest osoba bardzo ułożona, jest cudowną osobą. I ona mówi, ja zrobiłam wszystko to, o czym rozmawialiśmy. Wyszłam, popłakałam się w łazience, a później powiedziałam do siebie, to nie są słowa, które są prawdziwe o mnie.
To nie są, to nie jestem ja. I mówi, i przyszła taka ulga do mojego życia, że byłam się w stanie e, podnieść. A później zrozumiałam, że to są słowa, które nad nim całe życie wypowiadała jego matka. I dlatego on się tak zachowuje. I przyszło naprawdę zrozumienie do tej sytuacji, w której jest. I pierwszy raz po latach zaczęłam z tej sytuacji wychodzić. Więc widzisz, kiedy my spotykamy się z taką Bożą odpowiedzią, to ta Boża odpowiedź nas wyciąga do różnych rzeczy, to co, do, do Bożych rzeczy. Ale to, co jest ważne, kochani, to to, żebyśmy nie gromadzili nie tych słów. Zobaczcie, ile słów negatywnych jest w nas wbitych, ile rzeczy, o ile rzeczy my się boimy. Jak my patrzymy na tych, którzy kiedyś z nami byli i powtarzamy gdzieś w głowie ich słowa i boimy się, że może my naprawdę tacy jesteśmy, że może coś naprawdę z nami jest nie tak. A jeśli to są takie właśnie ciernie wbite w nasze ciało przez nieprzyjaciela, abyśmy nie mogli chodzić. Wiecie, Bóg mówi bardzo wyraźnie. Dosyć masz łaski mojej, żeby przez to przejść, żeby przestać wierzyć w to, co mówi nieprzyjaciel, nawet jak używa bliskich, nawet jak używa ludzi, którzy odeszli, ale żeby uwierzyć w to, co ja o tobie mówię, co ja o tobie myślę. Kochani, uwierz w Bożą obietnicę. Bóg umieścił cię w dobrym miejscu. To miejsce będzie dobre, nawet jak teraz nie jest, dzięki tobie. Dzięki tobie, bo jesteś Synem Bożym, w tobie mieszka, mieszka światło i zostałeś tutaj dany dla zmiany tego miejsca, dla zmiany tego wszystkiego, ale najpierw musisz się odnaleźć w nim. Najpierw musisz czuć się kochany, najpierw musisz się czuć przyjęty, najpierw się musisz czuć znaleziony i wtedy te wszystkie rzeczy będą z ciebie po prostu wychodzić. Ściskam was mocno, bo zrobiły mi się dwa odcinki, bo pierwszy mi się odciął. Chcieli, chciałabym, żebyście naprawdę o tym pamiętali, żebyśmy mogli wszyscy ruszyć do przodu, do naszych przeznaczeń, do naszego miejsca, żebyśmy nie żyli tylko tak, wnet nadejdzie dzień, pójdę do nieba i wtedy nareszcie będzie spokój. Spokój może być już teraz. Spokój spotkania. Kiedy będziesz patrzył w twarz Jezusa, będziesz czuł się prawdziwy i taki, jaki naprawdę jesteś.